Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej, pan Lech Kaczyński. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na uroczystości, podczas której powołanych zostanie w skład Narodowej Rady Rozwoju kolejnych pięciu członków. Dołączą oni do czterdziestotrzyosobowego gremium opiniodawczo-doradczego funkcjonującego przy prezydencie Rzeczypospolitej od prawie dwóch miesięcy. Pan Grzegorz Bierecki, prezes Zarządu Krajowej Spółdzielczej Kasy Oszczędnościowo-Kredytowej. Pan profesor Tomasz Grodzicki, kierownik Katedry Chorób Wewnętrznych i Gerontologii, Collegium Medicum Uniwersytet Jagielloński. Pan profesor Roman Kaliszan, kierownik Katedry Biofarmacji i Farmakodynamiki, Gdański Uniwersytet Medyczny. Pan Sławomir Sikora, prezes Zarządu Banku Citi Handlowy. Pan doktor Bogdan Wojtyniak, kierownik zakładu w Narodowym Instytucie Zdrowia Publicznego, Państwowym Zakładzie Higieny. Przypomnę również nazwiska osób, które znalazły się w składzie Narodowej Rady Rozwoju, a nie uczestniczyły w spotkaniu inauguracyjnym w dniu siódmego stycznia. Pani Henryka Bochniarz, prezydent Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan. Pan Marek Goliszewski, prezes zarządu Business Center Club. Pan doktor Mirosław Gronicki, były minister finansów. Pan profesor Tadeusz Markowski, prezes Towarzystwa Urbanistów Polskich. I pani doktor Joanna Staręga-Piasek, dyrektor Instytutu Rozwoju Służb Społecznych. Dziękuję panu prezydentowi, dziękuję państwu za uwagę w tej części uroczystości i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do sali kolumnowej.
Poproszę o zabranie głosu pana prezydenta Rzeczpospolitej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego.
Nasze finanse publiczne to obok problemów służby zdrowia, ubezpieczeń społecznych, edukacji jeden z kwestii, jedna z kwestii podstawowych, jeżeli idzie o przyszłość naszego kraju. Tą kwestią o charakterze bardzo istotnym jest także sposób funkcjonowania państwa. Jak sądzę, to również będziemy omawiać, choć oddzielne seminarium w tej sprawie odbędzie się już jutro. Jaki jest stan naszych finansów publicznych? Ja bardzo się cieszę, że Nie jest to stan w porównaniu z innymi krajami Europy najgorszy. Bardzo się cieszę jeszcze z jednego, że fakt, który o tym właśnie mówi, że nasze zadłużenie jest wprawdzie wysokie, ale na średnim poziomie, jeżeli chodzi o Unię Europejską, a wziąwszy pod uwagę przeciętny poziom zadłużenia, a nie kolejność według państw, to jest nawet poniżej średniego. Pod koniec tego roku powinno to zadłużenie nasze wynieść pięćdziesiąt cztery i siedem dziesiątych procent, natomiast przeciętne w Unii sześćdziesiąt sześć procent. W ostatnich latach mieliśmy do czynienia z dwoma procesami, które się jakby wzajemnie zniosły. Od roku dwa tysiące piątego do dwa tysiące siódmego sytuacja finansów publicznych się wyraźnie poprawiała, aż do stanu, w którym mieliśmy nie w budżecie państwa, bo tam było szesnaście miliardów deficytu, ale on też gwałtownie spadał. Stan lekkiej, minimalnej, no prawie niezauważalnej nadwyżki, jeden miliard siedemset milionów i następnie w kolejnych latach ten stan się pogarszył. I przedmiotem społecznego niepokoju, bo tak wykazują badania, jest dynamika wzrostu zadłużenia państwa. W ciągu ostatnich lat, ze szczególnym uwzględnieniem przewidywań dotyczących roku dwa tysiące dziesiątego. Weźmy pod uwagę, wprawdzie ja jestem przekonany, że te wartości w istocie będą mniejsze, ale że tegoroczny deficyt został zapisany na pięćdziesiąt dwa miliardy złotych, ja mówię w zaokrągleniu, że deficyt finansów publicznych na osiemdziesiąt miliardów złotych. Raz jeszcze chciałem wyrazić przekonanie, że te wartości nie zostaną osiągnięte, że do tego można jeszcze doliczyć, to zależy od sposobu doliczenia, deficyt wynikający ze środków unijnych, ponad czternaście miliardów złotych, ale raz jeszcze powtarzam, to wynika, to zależy od sposobu liczenia. Nawet jeżeli te wyniki będą lepsze, a ja głęboko w to wierzę, to i tak dynamika jest bardzo niepokojąca. I to jest nie tylko odczucie ekspertów, to jest także powszechne odczucie społeczne. Czemu trzeba temu zaradzić? Ale nie ma co kryć, że proces zaradzania nie jest wolny od sprzeczności. Dlatego ja się niezmiernie cieszę, że tutaj na tej sali zgromadziliśmy uczonych, praktyków, prezesów firm o bardzo różnej orientacji, jeżeli chodzi o przekonania. Bo sprawa, o której mówimy, wymaga dyskusji bez dogmatu. Dlaczego?
Dlatego, że naprawa finansów publicznych łączy się z niejedną sprzecznością. Polsce potrzebne są środki na modernizację, potrzebne są środki na utrzymanie aparatu państwowego w odpowiednim stanie. Pod tym względem w ostatnim okresie sytuacja uległa pogorszeniu. W krajach o bardzo niskim długu publicznym, na przykład na Łotwie i w Estonii, nastąpiło bardzo gwałtowne załamanie się P K B. To samo dotyczy, chociaż ona ma już wyższy dług publiczny, Rumunii, gdzie jak na duże państwo, ponad dwudziestomilionowe, duże w warunkach europejskich oczywiście, spadek był bardzo istotny, bo w granicach ośmiu procent. On był jeszcze znacznie wyższy, trzynasto-czternastoprocentowy, jeżeli chodzi o Estonię i, i Łotwę. A więc niski dług publiczny nie gwarantuje tego, że nie dojdzie do kryzysu. Do kryzysu może dojść i to na bardzo znaczną skalę. Ale to, co mówię, w niczym nie przekreśla faktu, że narastanie długu publicznego w szybkim tempie jest bardzo poważnym niebezpieczeństwem. Wszystko to się składa na całość wielopłaszczyznową i niezwykle skomplikowaną. Ale nie ma chyba w Polsce lepszego gremium do otwartej i, powtarzam, pozbawionej dogmatów dyskusji. Aby tą dyskusję zacząć, bardzo dobrze byłoby, żeby rząd odpowiedzialny w Polsce za finanse publiczne przedstawił konkretne propozycje. Stąd raz jeszcze chciałem powitać pana ministra finansów na naszym posiedzeniu. Uważam to za dowód tego, że powołanie Narodowej Rady Rozwoju było krokiem niezmiernie wręcz celowym. Szanowni Państwo, będziemy mieli dzisiaj trzy wystąpienia wstępne. Jedno dotyczące danych. Witam panią profesor. I dwa inne, które nie całkowicie się na siebie nakładają, znaczy ich przedmiot nie jest dokładnie taki sam, ale poglądy autorów, pana doktora Gronickiego, byłego ministra, pana profesora Żyżyńskiego, nie są dokładnie podobne, ale powołując Narodową Radę Rozwoju, o to mi właśnie chodziło. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę.